Ja jestem lekarzem diabetologiem, takim powiedzmy, można powiedzieć trochę nietypowym w tym sensie, że wyspecjalizowałem się i jest taka grupa lekarzy w Polsce, nie taka mała wcale, w zakresie leczenia właśnie tej grupy chorych, która obciążona jest powikłaniem zespołu stopy cukrzycowej. Czyli stosujemy czy zajmujemy się trochę tak jakby chirurgicznie pacjentami, pomimo że chirurgami nie jesteśmy. Natomiast nie uciekamy od chirurgów, tylko jakby wspólnie z chirurgami organizujemy leczenie dla pacjentów po to, żeby uniknąć tego najpoważniejszego powikłania, jakim jest, a właściwie konsekwencji tego powikłania stopy cukrzycowej, jakim jest amputacja kończyn dolnych. Tytuł dzisiejszej prezentacji: Stopa cukrzycowa, czy mamy szansę na zmniejszenie wysokiego wskaźnika amputacji kończyn dolnych? Ten tytuł wynika z tego, że niestety w Polsce ten wskaźnik jest dość wysoki i od wielu lat na ten moment nie jesteśmy w stanie tego wskaźnika zmniejszyć. W czym może tkwić, czy w ogóle w czym tkwi problem z leczeniem chorych z zespołem stopy cukrzycowej? Przede wszystkim należy powiedzieć, że jest to obiektywnie trudny problem medyczny. On wymaga wprowadzenia czy zorganizowania wielodyscyplinarnego zespołu, który zajmowałby się chorym zespołem stopy cukrzycowej. Za tym wszystkim idzie to, że leczenie chorych jest też drogie i stąd ta kosztochłonność, o której też się wspomina. Z drugiej strony zespół stopy cukrzycowej jest schorzeniem przewlekłym, często nawraca też u chorych, także jednorazowe wygojenie rany nie gwarantuje tego, że u chorego rozwinie się nowe owrzodzenie w obrębie stopy. No i wreszcie często jest tak, że u pacjenta z zespołem stopy cukrzycowej dynamika różnych sytuacji klinicznych czasami jest bardzo duża, szczególnie w zakresie aktywności czy właśnie dynamiki rozwoju infekcji, co sprawia, że działać należy szybko i tutaj czasami kilka, jeden, dwa dni opóźnienia może zdecydować o tym, że chory może stracić kończynę dolną, czyli dochodzimy wtedy do tej sytuacji, która doprowadza do kalectwa chorego. Dane statystyczne mówią, że co czwarty chory z cukrzycą rozwinie w ciągu swojego życia zespół stopy cukrzycowej. Czyli jeżeli mamy w Polsce, zakładamy, że mamy około 3 milionów chorych na cukrzycę, to ten problem teraz lub w najbliższym, nieokreślonym bliżej czasie dotyczyć będzie około 750 tysięcy osób, czyli nie jest to mała grupa. Z drugiej strony statystyki też mówią, że aktualnie w granicach 5 do 10 chorych, którzy mają cukrzycę, mają równocześnie ranę na stopie, czyli jest to grupa osób między 150 a 300 tysięcy. Jeżeli jeszcze zwrócimy uwagę na to, że w Polsce mamy niedobór kadr medycznych i też niedobór środków finansowych pewnie, czy zbyt małe środki finansowe dedykowane tej grupie chorych, w efekcie ośrodków, które w sposób specjalistyczny zajmują się tymi chorymi, jest niewiele i w zasadzie od dłuższego czasu nie jesteśmy w stanie tej sytuacji poprawić. No i wracając do tego wysokiego wskaźnika amputacji kończyn dolnych. W 2023 roku przed rokiem uaktualniono raport OECD dotyczący między innymi właśnie wysokich amputacji kończyn dolnych. Ten raport wcześniejszy z 2019 roku pokazywał, że właściwie jesteśmy w czołówce, jeżeli chodzi o wskaźniki wysokich amputacji. Tam na 30 kilka krajów, które było zestawione w tym raporcie, zajmowaliśmy w granicach 7. miejsca. Więc nie jesteśmy liderami, jak to ktoś niedawno zapytał o to, ale niestety jesteśmy ciągle w czołówce. I trzeba powiedzieć, że ten wskaźnik, który aktualnie jest raportowany w tym zestawieniu, w Polska ma na poziomie 8,6 na 100 tysięcy mieszkańców. I proszę zwrócić uwagę, że inne kraje europejskie, czy wiele krajów europejskich ma te wskaźniki zdecydowanie niższe, tak jak Holandia 5,5, Szwecja 3,4, Włochy są w zasadzie liderami, jeżeli chodzi o niewielkie ilości wysokich amputacji, bo jest to na poziomie 2,5. Ale to, co wydaje mi się też niepokoi, to to, że proszę zobaczyć, że w 2019 roku ten wskaźnik wynosił 7,5, czyli pomimo różnorodnych działań, które próbujemy realizować, to ten wskaźnik niestety urósł. Więc jeżeli jeszcze pod uwagę weźmiemy taki raport NFZ o zdrowiu z 2019 roku, czyli on już nie jest taki świeży, ale on analizował ilość amputacji wysokich kończyn dolnych u pacjentów z cukrzycą w ostatnich wówczas 4 latach, czyli od 2014 roku do 2018, to okazało się, że ilość amputacji w przeliczeniu na liczbę na 10 tysięcy chorych na cukrzycę, czyli jakby na obiektywną liczbę konkretną chorych z cukrzycą, to liczba amputacji w tym zakresie również rosła. Czyli z tego moglibyśmy wyciągnąć wniosek, że oprócz tego, że liczba amputacji rośnie, bo zwiększa się nam liczba chorych na cukrzycę, to jednak z medycznego punktu widzenia coś nie tak jest w organizacji być może leczenia, czy w sposobie podejścia, czy w tych działaniach profilaktycznych, które też są prowadzone, że jednak ilość amputacji wysokich, które no, bezpośrednio prowadzą do inwalidztwa, jest jednak większa. Jakie działania były w ostatnim czasie podejmowane w zakresie próby poprawy tej sytuacji chorych. W 2015 roku powstał ministerialny program ambulatoryjnego wsparcia leczenia chorych z zespołem stopy cukrzycowej. On był rozłożony na 3 lata, 2016-2018. Ten program zakładał tworzenie poradni stóp cukrzycowych, takich przy ośrodkach klinicznych, one miały mieć charakter referencyjny, ale także niekoniecznie przy ośrodkach klinicznych, także w miastach powiatowych. On również zakładał tworzenie czy przeprowadzenie szkoleń bardzo naprawdę merytorycznych i praktycznych dla lekarzy i pielęgniarek, a także zakładał utworzenie takiego programu e-learningowego, który utworzył ostatecznie ośrodek krakowski. I problemem stało się tylko to, bo w ramach tego programu powstało dość sporo, kilkadziesiąt poradni stóp cukrzycowych w Polsce. Problemem, o którym też wspominaliśmy wówczas, tworząc też ten program i realizując go, że jeżeli nie powstanie odpowiednia procedura NFZ-owska, odpowiednio wyceniona leczenia ambulatoryjnego, to jeśli poradnie będą realizowały procedury dotychczas wyceniane, które nie bilansują rzeczywistych, realnych kosztów funkcjonowania tych poradni, to te poradnie nie utrzymają się. I tak rzeczywiście się dzieje. Czy doświadczyliśmy tego, że jakaś część tych poradni, które zostały utworzone, one po prostu przestały z czasem funkcjonować, dlatego że proszę znaleźć osobę menadżera służby zdrowia zarządzającego jednostką służby zdrowia, który będzie celowo trzymał deficytową jednostkę w swojej strukturze. A taką jednostką niestety, takimi jednostkami niestety są poradnie stóp cukrzycowych. W 2015 roku powstał taki program kompleksowego leczenia ran przewlekłych, który zakładał też hospitalizację pacjentów z ranami przewlekłymi, ale on dotyczył, czy dedykowany był trzem grupom chorych. Chorym z owrzodzeniami goleni, chorym z odleżynami i także chorym z zespołem stopy cukrzycowej. Jednak w praktyce po pierwsze bardzo mało ośrodków podjęło się realizacji tego programu. On był dość skomplikowany też z punktu widzenia takiego biurokratycznego, a z drugiej strony okazało się, że najczęściej kwalifikowani chorzy do tego programu to byli chorzy z owrzodzeniami goleni. Natomiast to podejście do leczenia chorych z zespołem stopy cukrzycowej, które jest jednak inne i trochę wymaga innej organizacji poradni, się okazało, że tych chorych w ramach tego programu z zespołem stopy cukrzycowej leczonych było troszkę mniej, a poza tym, tak jak mówię, bardzo mało ośrodków ostatecznie podpisało kontrakt z NFZ-em na realizację tego programu. W 2018 roku na wniosek konsultanta krajowego Ministerstwa Zdrowia sytuację chorych z zespołem stopy cukrzycowej przeanalizowała Agencja Oceny Technologii Taryfikacji Medycznych, która która przedstawiła taką pozytywną rekomendację w zakresie konieczności utworzenia procedur zarówno ambulatoryjnych, jak i szpitalnych. Co prawda tam były pewne uwagi w tej rekomendacji, ale ona w jakiś sposób jest nadal ważna i wydaje mi się, że możemy traktować ją jako również obowiązującą. Także można powiedzieć, że na jej podstawie można wnioskować, że no, powinniśmy tworzyć, czy powinniśmy działać na rzecz utworzenia tych niezależnych procedur dedykowanych chorym z zespołem stopy cukrzycowej, zarówno procedur ambulatoryjnych, jak i procedur szpitalnych. No i wreszcie także w 2018-2020 roku złożone zostały w Ministerstwie Zdrowia karty świadczenia opieki zdrowotnej dotyczące leczenia stopy cukrzycowej, które w zasadzie ciągle są w trakcie procedowania. No częściowo pandemia niewątpliwie wpłynęła na powstanie, na niezrealizowanie na razie, czy niewprowadzenie tych kart. I teraz chciałem przejść do kwestii i omówienia pilotażu leczenia chorych zespołem stopy cukrzycowej, który dane mi jest w jakiś sposób realizować i prowadzić w Wielkopolsce, w podpoznańskich Szamotułach. To jest szpital powiatowy, w którym jakiś czas temu zorganizowaliśmy taką jednostkę dedykowaną właśnie chorym z zespołem stopy cukrzycowej. Geneza samej idei tworzenia takiej jednostki wynikała z faktu, iż chorych, których leczyliśmy w poradni przyklinicznej poznańskiej, których no, po pierwsze było sporo, po drugie, jak zawsze w każdej grupie chorych mamy do czynienia z takim odsetkiem chorych, którzy no, są bardziej zaawansowani pod względem chorobowym i wymagają hospitalizacji, wymagają często jakichś zabiegów dodatkowych oszczędzających w obrębie stopy. I w ramach tej poradni kierowaliśmy tych chorych do różnych jednostek i bardzo często z bardzo różnym skutkiem. Częściowo tych chorych próbowaliśmy hospitalizować w klinice diabetologii, jednak liczba łóżek, która była dedykowana tym chorym, była niewystarczająca, co sprawiało, że ci chorzy no, oczekiwali bardzo długo na możliwość hospitalizacji. I stąd poszukiwaliśmy miejsca, które mogłoby się okazać w jakiś sposób przyjazne chorym z zespołem stopy cukrzycowej i w którym można byłoby realizować właśnie te hospitalizacje, które trochę nie do końca były typowe ze względu na to, że chorzy czy większość hospitalizacji realizowana była na oddziale chorób wewnętrznych, a nie na oddziale chirurgicznym. Więc to było jakby trochę zmiana, zdecydowana zmiana podejścia do postępowania i zajmowania się tymi chorymi z medycznego też punktu widzenia. Powstał nawet taki projekt tam w Szamotułach takiego oddziału, czy zagospodarowania jednego miejsca. Pacjent z zespołem stopy cukrzycowej stworzył nawet taką wizualizację.
No, ostatecznie pojawiła się pandemia, która również te plany troszeczkę wyhamowała, czy bardzo mocno wyhamowała. Na szczęście pandemia w końcu się gdzieś tam w jakiś sposób wycofała i od 2022 roku rozpoczęliśmy realizację takiego właśnie leczenia w ramach modelu dwuspecjalistycznej hospitalizacji chorych z zespołem stopy cukrzycowej. I to słowo dwuspecjalistycznej w zasadzie chciałem troszeczkę w cudzysłów, bo de facto mówiąc dwuspecjalistycznej mieliśmy i miałem zawsze na myśli diabetologiczno-chirurgiczną hospitalizację, ale de facto musimy pamiętać, że chory z zespołem stopy cukrzycowej, z cukrzycą, to jest chory, który jest obciążony różnorodnymi chorobami internistycznymi i nawet powiedzenie diabetologiczno-chirurgiczna hospitalizacja nie jest jakby tutaj właściwa, właśnie ze względu na to, że to są chorzy, jak widzieliśmy przed chwilą w wykładzie pana profesora, obciążeni bardzo kardiologicznie, prawda? To są chorzy, którzy no też właśnie diabetologicznie są bardzo często niewyrównani z różnych powodów, chociażby z samego faktu, że mają w stopie przewlekłe ognisko infekcyjne, które powoduje, że wyrównanie metaboliczne takiego chorego jest trudniejsze. I w związku z tym jakby nie trudno jest zorientować się, że jeżeli taki chory trafi na oddział chirurgiczny z zespołem stopy cukrzycowej, a jest tak obciążony internistycznie, to on nie jest łatwym chorym dla chirurga. No bo jak chirurg ma się zająć całym holistycznie pacjentem, skoro w zasadzie nauczony został leczenia miejscowego, prawda? I wydaje mi się, że odwrócenie tej sytuacji i umieszczenie czy zlokalizowanie nacisku, położenie nacisku leczenia na całego chorego, takiego holistycznego podejścia do pacjenta może sprawić, że efekty leczenia zarówno miejscowego w obrębie stopy, jak i ogólnointernistycznego będą dużo lepsze i dużo trwalsze. Ten pilotaż taki własny, który zaczęliśmy, czy to postępowanie przedstawiliśmy w Ministerstwie Zdrowia i pokłosiem tego postępowania stało się utworzenie rozporządzenia Ministra Zdrowia w sprawie programu pilotażowego po to, aby można było spróbować zrealizować w bardziej szerszym zakresie ten typ leczenia, czy ten typ podejścia i też po to, aby wykazać, że być może on rzeczywiście jest bardziej efektywny. Jeżeli udałoby się to wykazać, to wtedy mielibyśmy podstawy do tego, aby tworzyć być może właśnie tego typu procedurę. Sam pilotaż realizowany jest w tej chwili od lipca 2023, od sierpnia 2023 roku i jest dedykowany przede wszystkim chorym, którzy wymagają hospitalizacji, czyli tym chorym, którzy najczęściej wymagają jakiegoś oszczędzającego zabiegu w obrębie stopy, najczęściej z powodu przewlekłego ogniska infekcyjnego w obrębie kości, które to przewlekłe ognisko infekcyjne nie pozwala na pełne wygojenie rany. I to jest jedna z przyczyn tego, że rana u chorego, który ma przewlekłe zakażenie kości, nie wygaja się. Oczywiście jest wiele jeszcze innych aspektów, które mają wpływ na brak gojenia takiej rany, ale ta kwestia infekcji kostnej jest często kluczowa, no bo bez usunięcia takiego ogniska nie możemy zapoczątkować potem sensownego procesu gojenia rany. Pilotaż zakłada hospitalizację w okresie jednego roku, czyli ostatnie kwalifikacje będą w lipcu 2024. Potem jeszcze mamy taki okres ewaluacji, oceny skuteczności tego postępowania. No i zakładam, że gdzieś tam w styczniu 2025 roku będziemy mieli, czy będziemy dysponowali pełnymi wynikami pilotażowymi. Maksymalna liczba pacjentów, którą jakby rozporządzenie dopuszcza do przeleczenia, do hospitalizacji, to jest 200 chorych. Cały cykl jakby postępowania pilotażowego dzieli się na kilka etapów. Pierwszym takim podstawowym jest wizyta kwalifikacyjna, która jest wprowadzona z tego powodu, iż na pilotaż kierowani są bardzo różnorodni chorzy, często nie wymagający po prostu hospitalizacji. Gdyby od razu z mety, z założenia na samym początku ustalić im termin hospitalizacji, to by się okazało, że oni po prostu nie wymagaliby tej hospitalizacji i to by jakby zaburzało cały jakby program funkcjonowania oddziału. W związku z tym jest ta wizyta kwalifikacyjna. Jeśli pacjent zostanie zakwalifikowany do hospitalizacji, ma wyznaczony termin hospitalizacji, czasami szybszy czy natychmiastowy prawie, czasami, jeśli może poczekać, troszeczkę bardziej odległy, aczkolwiek jest to taki, nazwijmy to, termin bezpieczny. I hospitalizacja, która jest jakby głównym elementem postępowania pilotażowego, zajmuje czy trwa minimum 11 dni. To nie jest krótko ani długo, jeśli weźmiemy pod uwagę leczenie chorych z zespołem stopy cukrzycowej, ale ta minimum 11-dniowa hospitalizacja wynika z kilku elementów. Po pierwsze z tego, że każdy pacjent, który w trakcie hospitalizacji, najczęściej w drugiej dobie, ma wykonane takie miejscowe leczenie operacyjne w obrębie stopy, miejscowy oszczędzający zabieg kostny, to każdy chory w trakcie hospitalizacji ma mieć również przeprowadzoną miejscową terapię podciśnieniową, czyli ma zastosowane tak zwane waki. I chodzi o to, żeby w czasie leczenia miejscową terapią podciśnieniową ranę doprowadzić albo wyprowadzić do takiego momentu, w którym ona bezpiecznie potem będzie się goiła także w trybie ambulatoryjnym, bo jeżeli zbyt szybko chorego wypiszemy do domu, to wtedy możemy nie uzyskać odpowiedniego efektu, nie wiem, przeciwinfekcyjnego w trakcie hospitalizacji. Kilka elementów tutaj może jakby negatywnych wpłynąć na to, że potem rana niekoniecznie będzie się skutecznie goiła. Miejscowa terapia podciśnieniowa jest uznaną metodą leczenia ran przewlekłych, a w zespole stopy cukrzycowej po zabiegu operacyjnym w obrębie stopy jest bardzo dobrym sposobem na wstępne uzyskanie ziarniny w obrębie rany takiej poresekcyjnej czy poamputacyjnej, bo czasami to są też drobne amputacje w obrębie stopy. Dodatkową zaletą tego czasu jest fakt, że w trakcie hospitalizacji podajemy antybiotyk dożylnie, który jest celowany, czyli jakby skierowany na konkretną, wyhodowaną wcześniej bakterię i trzeba pamiętać, my to przynajmniej obserwujemy, że chorzy, którzy otrzymują antybiotykoterapię dożylną, ona jednak jest zdecydowanie bardziej skuteczna niż postępowanie ambulatoryjne. Jednak uzyskujemy z reguły jednak ewidentnie, pewnie dzięki też wyższym stężeniom terapeutycznym antybiotyków uzyskujemy lepsze zdecydowanie efekty. I to wszystko sprawia, że chory, który jest wypisywany po tej minimum 11-dniowej hospitalizacji, ale czasami jest to dłuższa hospitalizacja, zdecydowanie lepiej goi się potem w warunkach ambulatoryjnych. Cały pilotaż zakłada również 5-miesięczny okres obserwacji chorych po hospitalizacji. Musimy pamiętać, że rany w zespole stopy cukrzycowej nie goją się szybko. Średni czas gojenia ran, oczywiście to też zależy od ośrodka, ale często mówi się o 8 miesiącach, prawda? Więc do wygojenia. Więc jeśli średni, to niektórzy pacjenci mogą się goić dłużej. Natomiast pilotaż założył 5-miesięczny okres obserwacji, w tym czasie jest 6 wizyt. Pierwsza wizyta kontrolna jest 2 tygodnie po hospitalizacji. I to, co też jest ważne, to w ramach tego pilotażu też w pewnym sensie, nazwijmy to, testowane jest trochę inne finansowanie hospitalizacji, dlatego że tutaj ministerstwo zaproponowało możliwość sumowania procedur finansowych, chirurgicznych i internistycznych. To, czego do tej pory nie było i z czym różne ośrodki się też, można powiedzieć, borykały. Ale ponieważ mamy tutaj taką sytuację, że rzeczywiście leczymy chorego zarówno chirurgicznie, jak i internistycznie, diabetologicznie i jest duży nacisk na obydwa elementy położony, to pacjent uzyskuje rzeczywiście świadczenie takie dwuspecjalistyczne, to z tego powodu płatnik czy Ministerstwo Zdrowia zdecydowało się, że aby finansowanie tego modelu było jakby właśnie z dwóch sumowanych procedur, więc to też jest pewna nowość, która też ma sprawdzić, czy na ile wystarczające jest takie finansowanie, które do tej pory w innych warunkach nie było wystarczające.
I jaki jest cel pilotażu? Wykazanie zasadności tego postępowania poprzez wykazanie efektywności tego leczenia, a tą efektywnością będzie pełne wygojenie ran w tym okresie 5-miesięcznej obserwacji pohospitalizacyjnej. I mamy nadzieję, że dzięki temu uzyskamy argumenty, mówię my jako środowisko osób, które gdzieś tam w jakiś sposób stara się poprawić czy wprowadzić procedury leczenia chorych z zespołem stopy cukrzycowej, czyli uzyskanie argumentów za wprowadzeniem tego modelu czy tej procedury leczenia do koszyka świadczeń gwarantowanych, które będą też odpowiednio i wystarczająco wycenione. Chciałem na samym końcu podzielić się kilkoma danymi, które na ten moment, o których na ten moment możemy mówić. Do tej pory na pilotaż skierowano 163 chorych, zakwalifikowano 114, czyli proszę zobaczyć, że chorych niezakwalifikowanych to jest blisko 50 osób. 30% chorych nie kwalifikujemy do przyjęcia. Z reguły przyczyną jest to, że po prostu nie wymagają hospitalizacji, wymagają postępowania ambulatoryjnego. Część z nich jest w takim okresie krytycznego niedokrwienia, to jest inna grupa chorych i ona wymaga najpierw rewaskularyzacji, czyli udrożnienia tętnic i potem dopiero ewentualnie postępowania takiego miejscowego, zabiegowego, czyli potem ewentualnej takiej hospitalizacji. Liczba chorych, którzy już zakończyli do tej pory hospitalizację, na stan na 31 marca to jest 108 chorych. I tutaj chciałem takie wstępne wyniki. No, 108 chorych to zakończyliśmy do 31 marca, czyli to są jeszcze chorzy, którzy będą przez 5 miesięcy obserwowani. Natomiast taki pełen cykl obserwacji przeszli chorzy, którzy wypisani byli we wrześniu i październiku. To są 32 osoby. I z tych 32 osób 21 osób już jest w pełni wygojonych. To jest poziom 65%, ale oprócz tego osoby, które później były wypisane, też już jest kilka takich osób, które są w pełni wygojone, to jest 7 osób. Czyli generalnie można powiedzieć, że na ten moment mamy 28 pełnych wygojeń spośród 39 osób, które zakończyły okres już obserwacji i nie wymagają dalszych obserwacji, czyli to jest poziom około 71%. Oczywiście to nie jest tak, że my mamy tylko takie efekty. Pacjenci są trudni, ciężcy klinicznie. Nie uzyskaliśmy wygojenia na ten moment u 11 osób. Dwie osoby wymagały jednak ostatecznie wysokiej amputacji. Trzy osoby z tej grupy, które zakończyły obserwację, zmarły, jedna z powodu udaru, jedna z powodu niedrożności objawów ostrego brzucha i niedrożności jelit kilka miesięcy po hospitalizacji, a co do trzeciego zgonu jeszcze nie mamy pełnych danych. Na samym koniec chciałem pokazać Państwu film, który niestety tutaj się nie uruchomi. Pacjenta, który był wypisywany w piątek poprzedni, to jest chory, tutaj dobrze nie widać, on nie ma prawej kończyny dolnej, ma protezę.
I takich chorych, którzy są już po amputacji jednej nogi i walczą o tą swoją ostatnią, jest też sporo, także w warunkach pilotażu. To był chory, który miał szczególnie trudną, olbrzymią ranę na pięcie, niedokrwienny, musiał być zrewaskularyzowany, potem zabieg, jeszcze w międzyczasie w trakcie hospitalizacji przeszedł COVID, więc musiał mieć odroczony ten zabieg miejscowy, więc dużo się rzeczy jakby przysięgło przeciwko temu choremu, ale to jest chory, który pokazuje, że można nawet bardzo ciężkie rany naprawdę wyleczyć i on dzięki temu, że zakładamy taki specjalny gips, nazywa się on Total Contact Cast do chodzenia, to dzięki temu gipsowi pomimo rozległej rany na stopie może chodzić, czyli ma protezę i gips, wspomaga się chodzikiem. Pewnie zastanawia się, co przyniesie mu przyszłość i my także się zastanawiamy, czy realizacja tego pilotażu w tym modelu leczenia stanie się realnym krokiem do utworzenia procedury szpitalnej, która mogłaby być upowszechniona dla chorych z zespołem stopy cukrzycowej w całej Polsce. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.